Pora, żeby prezydent miasta i Rada Miasta zrozumieli, że w czasach kryzysu największe koszty ponoszą obywatele, a nie samorząd. Odpowiedzialny samorząd to taki, który w ciężkich czasach nie narzuca kolejnych podwyżek cen. Odpowiedzialny samorząd to taki, który w ciężkich czasach nie funduje megalomańskich pomysłów, projektów pana prezydenta, jak na przykład aquapark ze sztuczną falą i z, kolej- i z trzecim w mieście lodowiskiem, czy stadion godny rozgryw- rozgrywek Ligi Mistrzów. W tamtym roku na wakacjach alarmowaliśmy, że ceny biletów w Op- za komunikację miejską w Opolu dorównują cenom biletów w największych metropoliach w Polsce. Dostaliśmy odpowiedź, że od ratusza, że ceny są konkurencyjne. Jednak za tymi konkurencyjnymi cenami nie stoją możliwości dużych zarobków czy połączenia co piętnaście minut w godzinach od piątej do dwudziestej czwartej. Obecnie ceny biletów jednorazowych są większe niż w Warszawie, a ceny biletów miesięcznych są o dwadzieścia złotych większe niż we Wrocławiu. Równo, również dostaliśmy prośbę od pracowników Uniwersyteckiego Szpitala na Witosa o wsparcie u pana prezydenta, ponieważ pracownicy w niedzielę i święta nie mają jak, nie mają jak dojechać na dyżur dzienny, ponieważ linia numer dziesięć, linia numer siedemnaście i osiemnaście o godzinie szóstej nie jeździ w niedzielę i święta. Kierowcy M Z K przez decyzję, żeby anul-, anulować komunikację nocną, nie mają jak wrócić do pracy. Nie, nie mają jak wrócić, przepraszam, z pracy do domu. Okazuje się, że w Opolu komunikacja nie jest w stanie zawierać pracowników, e, umożliwiać dogodne, dogodne połączenie.